Witamy kochani serdecznie w kolejnym odcinku Grillbusters z Webera, Kacper. Mnie już znacie.
Michał oraz kaszana.
W każdym razie tak. Dzisiaj będziemy grillowali kaszankę, ale w taki nietypowy sposób, bo zrobimy ją najpierw zgrillowaną na grillu węglowym, później ją jeszcze będziemy dodatkowo tutaj sobie w takim kociołku gotować. Nie wiem, to jest też grillowane, bo to...
Wiesz jak to jest z tą kaszanką, to wszyscy lubią, ale zawsze mi się wydaje, że to jest taki trochę problematyczny produkt, bo trzeba zawinąć w jakąś folię, żeby tam się niby rozpadła w środku, albo żeby się nie rozpadła. Ja uważam, zgrillujmy ją najpierw na węglu drzewnym, żeby trochę aromatu złapała, potem ją sami rozwalimy i dokończymy w kociołku, w Dutch Ovenie.
Tak. I w kociołku ona będzie w jabłkach, tak?
Jabłka, cebula, cydr i trochę sosu barbecue.
Cebula, jabłka. Aha, i tu jeszcze ważne, bo tu Kacper robi takie fantastyczne sosy, homemade, nie?
Tak jest, kraftowy produkt, bardzo ograniczona jakby tutaj produkcja.
Więc wykorzystamy.
Wykorzystamy do kaszanki na sam koniec taki, że tak powiem, touch barbecue.
Tak.
Oczywiście nie musi być to mój sos barbecue, może być to jakikolwiek inny sos, nawet ketchup. Myślę, że fajnie zagęści tą kaszanę.
Munchako jest, a nie kaszanka.
Nunchako z kaszanki! Tak.
Dutch Ovenie. Jest Bruce Lee, karate grill mistrz, także zaczynamy.
Trochę oleju nie zaszkodzi, zawsze to się ładniej spiecze. Dwie różne kaszany sobie zrobimy, wymieszamy je sobie.
A czym one się różnią? W sensie jakaś taka grubsza jest.
Wiesz co, niczym. Nie, no jakby ta jest wiejska, ta jest inna, jakby składem się na pewno różnią. Wziąłem dwie do wyboru, do koloru.
No to będziemy testować, zobaczymy jak smakuje.
Tak.
Grillujemy w ogóle na seargrate, czyli takim ruszcie do steków żeliwnym, bo na żeliwie się lepiej grilluje. Jest do steków, ale do kaszanki też się nada.
I szybka akcja. Generalnie nie chcemy tego mieć jakby bardzo mocno. Znaczy chcemy mocno, ale mocno i szybko, dokładnie.
Mocno i szybko.
Można zamknąć na chwilę nawet. O to chodziło, to się miało rozpaść. Można sobie nawet to pokroić na jakieś części, ale myślę, że ja wrzucimy całą, tak to i tak się wszystko rozpieprzy, a z tego się zrobią takie fajne skwarki, takie jak lubię.
Ja bym całą wrzucił. No. Czyli co?
No, jak się nagrzeje Dutch Oven, wrzucamy kaszanę, olej też, tak, i wrzucamy jednocześnie też cebulę, żeby ona się też fajnie skarmelizowała, jabłka na koniec.
Olej? A olejem nie?
Także kaszana wraca do kociołka, na grill, także nie ma, że tam każdy ma swoją.
Oj, oj, oj.
Robimy z tego rodzaj kaszankowej potrawki.
Nic się nie może zmarnować.
Dobra, możesz już zacząć to tak trochę dziabać.
Fantastycznie pachnie.
Możesz zacząć to dziabać lekko tym łychą.
Roztegowywać to?
Tak. A obok sobie wrzucimy cebulę. Niech ona też już się obsmaża. Będzie dobrze.
Dobra.
Dobra.
Zjem. Tak powiem, zjem.
No, możesz to podjadać, nie?
Orzesz w mordę.
Co na razie to zostawię odkryte, żeby to się lepiej przesmażyło.
Ale bardzo dobra kaszanka.
Zajebiste, nie?
Naprawdę.
Co jest na Dutch Ovenie, to jest fajne. Zaraz to wszystko odpadnie i trafi do naszego dania.
Jak jest kaszanka tak zjarana, to jest tak dobra, że to jest koniec świata.
O Jezu, najlepsze. Właśnie o to chodzi właśnie. Tutaj trochę oleju teraz chluśniemy i dawaj te jabłka.
Twarde, kwaśne.
Starczy, dobra, chciałem, żeby...
To starczy.
Trochę je przesmażymy i zaraz wymieszamy cały temat.
Dobra.
Dobrze by było, żeby jabłka wyglądały tak jak tutaj, czyli też trochę przysmażone. I generalnie za chwilę lecimy z cydrem.
A wiesz, czego ja bym tu dodał?
No.
Boczku.
<laughs> Aha, miałem boczek. <laughs>
Boczku bym dodał i by w ogóle była petardino.
Możemy. Ale to najlepiej by było na początku.
No, albo osobno przesmażyć sobie boczek i... Ale ogólnie, dobra, jest bez boczku. Tak?
Pomału, no.
Mogę?
Najpierw wleję tak prawie cały. Dobra, dawaj cały. Będzie dobrze.
Ajajaj.
Teraz chwilę ten cydr podredukujemy. Dosłownie 2 minuty. Już się robi fajna ciapa glajda. To lubię w kaszance. Na koniec trochę barbeka jeszcze. Cydr się już ładnie wyredukował. Mieszamy i gotowe.
No ja już wiem, jak to będzie smakowało, skoro bez sosu po prostu było petardo. Wyciągam.
Wiadomo, że kaszanka nie jest piękna w takiej formie.
Ale posypiemy czymś zielonym i będzie ładnie.
Tak, dokładnie.
Kaszanka z grilla jest fantastyczna, a z Dutch Ovena jeszcze lepsza. I w wykonaniu takim jest w ogóle petardą z jabłkami, z cebulą. Mistrzostwo świata, no. Polecam wam zrobić to w domu, bo to było turbo proste, szybkie, w ogóle no rewelacyjne danie z grilla do zrobienia u was na grillu. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!